Tak wygląda tier lista dla topa. Pierwsze, co się na pewno rzuca w oczy, to bardzo wysoko Zaahen, bardzo wysoko Sion. Sion dostał ciekawą zmianę, w której zwiększyli mu e, damage w potwory z jeden przecinek pięć na Q na jeden przecinek sześćdziesiąt pięć i to pomaga mu na pewno w lesie, ale paradoksalnie również pomaga mu na topie i on jest, e, i Sion jest zdecydowanie przespanym ludzikiem, także myślę, że e, heros, na którego warto zwracać uwagę. Myślę, że z takich tanków pierwszy jest e, Sion, drugi jest Malphite. To są takie dwa tanki, które ja bym natychmiastowo komuś polecał, jak szuka tanków do grania. Malphite troszeczkę bardziej sytuacyjny, no bo fajnie, jak przeciwnicy trochę tego pancerza mają, i drugi to jest Sion, Sion bardzo, bardzo silny i, i to wzmocnienie bardzo pomaga. Jak dużo gra ktoś z Sionem, to wie, że teraz proxy fajnie wygląda z wejściem na golemki. Ogólnie golemy dużo szybciej się robi, golemy to jest dużo zdrowia, bo z tego W dostajecie za każdego dobitego stwora dwanaście zdrowia, no i dzięki temu, że tych golemów łatwo, łatwo się zabija, tego zdrowia dużo dostajecie, także ogólnie yy, bardzo, bardzo przydatne. Polecam, jeśli o to chodzi, także tutaj Sion bardzo, bardzo happy. Dalej mamy e, Zaahena. Zaahen jest bardzo, bardzo silny. E, tak próbuję też przewidzieć, że będzie nerf jego, e, hotfixujący go, ale ogólnie Zaahen performuje bardzo, bardzo dobrze. E, co nieco też pokażę wam in-game przykładów dotyczących Zaahena. E, jak ktoś nie lubi grać na Zaahena, polecam bardzo grać range postaciami, bardzo dobrze w niego działają i ogólnie go early game te przed szóstym poziomem, jeden do piątego jest raczej słabszy, to jak miałbym naznaczyć, jak ktoś nie lubi grać na Zaahena, a jak ktoś Zaahenem lubi pogrywać, to pewnie coś jeszcze pokażę z jego gameplayu, ale ogólnie bardzo silna postać, no tak na tuż po, ciężko mi go wrzucić w S tier, jak to jest postać, która ma raptem kilka dni, ale no gdzieś te okolice, tak? Jeszcze fajnie by było zobaczyć go kilka dni, ale ogólnie bardzo, bardzo silna postać. Fajnie by było jeszcze do, dołożyć, że Rek'Sai spada do C tieru, udało się Riot wreszcie troszeczkę znerfić tą Rek'Sai, na topie jest troszeczkę gorsza. Myślę, że na competitive ona niewiele ucierpiała i na tych wyższych dywizjach, ale e, ogólnie nie performowała wybitnie, także B tier. Reszta raczej tak jak była. Mówiłem, że nie każdy jest fanatykiem Zaahena, aczkolwiek ja bardzo polecam. Uważam, że ten Heros jest jeden z bardziej fun to play postaci, kiedy jest e, ku niemu e, dobry angle i e, nie grasz na zasięgowe postaci, tylko na krótkozasięgowe. Ja bardzo polecam. Uważam, że Zaahen bardzo dużo funu generuje, także jak ktoś lubi takie bruzerowate postacie, bardzo polecam. E, Zaahen, ogólnie bardzo ważny element, który musicie wiedzieć na temat Zaahena, jest to, że ma te staki. Każda umiejętność zadana w przeciwną postać daje wam staka i autoatak daje staka. E, Jak je- uderzycie na przykład trzy postacie jedną umiejętnością, to dostajecie trzy staki, tak na marginesie. E, I możecie nabijać te staki tylko na postaciach, nie na minionach. E, I najważniejsze, jak nabijecie dwanaście staków, dostajecie kosmiczną ilość A D. Zaraz prawdopodobnie to będzie widać również. Teraz ma sto pięćdziesiąt cztery A D. No i na Zaahenie też często gra się Conquerora. To jest najważniejsze, czyli jako Zaahen chcecie dążyć do dwunastu staków i analogicznie jak gracie przeciwko niemu, dążcie, żeby tych staków nie dać. No i tu będzie przykład przeciwko Ireli z niższego poziomu i przyjrzyjcie się, że Zaahen będzie szukał krótkich trade'ów, wychodzi z całej sytuacji, łoży kilka ataków, Irelia jeszcze stankuje turret i bardzo ważne, że ogólnie tak będzie, jak będziecie grali Zaahenem i przeciwko niemu, że często jego combo, mniej, krótsze lub dłuższe, będzie tak generowało pięć, siedem, No osiem staków maksymalnie. Nie, bardzo rzadko będzie taka sytuacja, że nastakujecie na jednej kombinacji na linii do dwunastu staków. I to jest bardzo ważny sygnał dać dla gracza Zaahena i przeciwnika, że Zaahen powinien tańczyć, żeby jego cooldowny zaraz wróciły, ale żeby nie dropnął tych staków, żeby ich nie stracił, bo one zaraz spadają. Tutaj ruszył timer. I chce zdobyć te dwanaście staków i analogicznie jego laner musi mieć to na uwadze, że ten Zaahen jeszcze pięć staków i jest kaplica sykstyńska i trzeba mieć to na uwadze. Irelia powinna czym prędzej uciekać, zgridowała po kanonka, jeszcze traduje autoataki, tych staków już jest osiem, zaraz wstaje Q, zaraz wstaje E, no i nie da się grać, bo jak się przyjrzycie, teraz jest e, w pełni nastakowany Conqueror, co prawda, ale zobaczcie, że na początku A D było sto pięćdziesiąt, teraz jest dwieście sześćdziesiąt, czyli no Zaahen dostał tam około sto dwadzieścia A D, czyli około trzy B F Swordy, tak? B F Sword daje czterdzieści, trzy B F Swordy, czyli no tam około cztery tysiące złota w statystykach, jeżeli wbijecie wszystkie staki i macie Conqueror nastakowanego, także yy, no cztery ka golda więcej, no to tak jeden item, półtora itemu więcej dostajecie w trakcie na siódmym poziomie, cztery tysiące golda na komponentach, dużo, dużo ten Zaahen dostaje, nawet na linii, także to jest coś, na co warto mieć e, wyczulonym być, czyli jak gracie Zaahenem i widzicie, że macie tych staków, to często chcecie chwilę potańczyć, żeby te cooldowny zaraz wam wstały i kontynuować trade'a. Nawet jak on nie wydaje się tak oczywisty, no bo zobaczcie, ta Irelia też nastakowany Conqueror, nastakowana pasywka, ale najważniejsze jest to, żeby mieć, e, że jak zdobędziecie staki, to będziecie wygrywać, no i plus będziecie jeszcze mieli swojego revive'a, ale no mówię, najważniejsze, że dostajecie bardzo dużo statystyk i po wykonaniu pierwszego trade'a Zaahen chce chwilę zaczekać, aż te cooldowny mu wrócą i kontynuować wymianę. No i odwrotnie, jak gracie przeciwko niemu, jak zrobił jednego trade'a, to trzeba poczekać, aż te staki spadną. Przechodzimy do lasu. Na lesie dzieje się najwięcej, dzieje się bardzo dużo, dużo nowych postaci, e, dużo zmian. I powolutku sobie przez wszystko przejdziemy, odpakujemy, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zacznijmy od e, zmiany, która była naprawdę bardzo pozytywna. Skarner, Skarner, który dostaje już kolejne buffy. Skarner melduje się w B tierze. Tank w B tierze to jest rzadki event i wypada to docenić. Generalnie raczej tanki nie wyglądają jakoś fenomenalnie. E, Skarner w B tierze, w B tierze jego Q ma teraz trzy sekundy, jak jest wymaksowane i to bardzo dużo pomaga mu. Plus dużo, dużo buffów dostał też na przeliczniki za D. Ogólnie sporo, sporo silniejszy. Dalej mamy kilka postaci, które zostały dodane. Aatrox, Fizz, Sion. No i tutaj dalej z postaci, które zostały dodane. Malphite, Ornn i, i, i Ambessa również pojawiła się teraz dużo chętniej w lesie. I chyba tyle, jeżeli dobrze pamiętam. A, jeszcze Jayce. Okej. I żeby zobaczyć całą tą, e, całe tych, wiele tych nowych po-, dodanych postaci. A, Cho'Gath jeszcze. No, Cho'Gath bym zapomniał. Cho'Gath oczywiście też jest dodany. Żeby zobaczyć tę całą tier listę i zastanowić się, jak te postaci są umiejscowione, dwie rzeczy są ważne. Po pierwsze, clear tych postaci jest ważny, ale po drugie uważam, jak dana postać jest sytuowana do tego, żeby być leśnikiem. Jak efektywnie jest dla niej bycie leśnikiem.
E, Co mam na myśli? Bardzo fajnie, jeżeli postać, którą gracie, spełniałaby chociaż jeden z kilku warunków. Po pierwsze, żeby na przykład spajkowała bardzo mocno na pierwszym itemie i potem nie potrzebowała aż tak kolejnych, no bo na dżungli macie limitowany zakres złota. Fajny byłby spike na szóstym poziomie lub chociaż bardzo ważne maksowanie pierwszej umiejętności. Czyli na przykład jak macie Nidalee i Elise, one co prawda nie spajkują na szóstym poziomie jakoś przesadnie, chociaż Nidalee trochę spajkuje, e, no to one przynajmniej maksują tą pierwszą umiejętność i to jest dla nich bardzo, bardzo ważne. Także e, ten, te pierwsze levele są wtedy niezwykle ważne i e, niektóre postacie uważam, że są trochę skazane na to, że nie będzie szło wybitnie w lesie. Na przykład uważam, że takim herosem jest Jayce, który zyskuje trochę z punktami w Q, ale on potrzebuje tych, tego szóstego punktu w Q, czyli dużo więcej czasu, dużo więcej expa. W lesie wcale tak łatwo o ten exp nie jest. Dodatkowo no Jayce potrzebuje dużo itemów. Najchę- najchętniej byś się zrespił na trzech itemach na Jayce'ie. Jayce w dżungli no rzadko kiedy będzie ci gwarantował tyle czasu w grze. Także na przykład dlatego uważam, że Jayce jest niżej. Mimo tego, że prawdopodobnie jego clear speed i wiele rzeczy może sugerować, że jest niezły i to prawda, to uważam, że ten hero jest po prostu niedestynowany do tego, by być leśnikiem. Riot musiałby jeszcze mocniej przegiąć jego liczby prawdopodobnie, żeby był lepszym leśnikiem. Ja po prostu uważam, że nie nadaje się do bycia leśnikiem. E, Dalej jest na przykład Fizz, który dostał bardzo duże buffy na swoje W. No i problem jest taki, że Fizz wymaga, żeby wkładać punkty w W, żeby lepiej clearować, a jak wkładacie punkty w W, to nie wkładacie punktów w E i wtedy opóźniacie umiejętność, którą bardzo chcecie maksować. Bo W teraz zadaje sześćdziesiąt obrażeń na waszym aktywie i na każdym autoataku on hit. Dodatkowe obrażenia potwory. No bardzo, bardzo dużo w skrócie. Także no, żeby mieć ten clear dość szybki, no to te w W trzeba włożyć kilka punktów, żeby ten cooldown spadał, żeby móc cały czas utrzymywać na kampach. E, No i żeby móc w miarę szybko clearować i trzymać to tempo czyszczenia lasu, no to chcesz włożyć przynajmniej kilka punktów w to W, no i to powoduje, że Fizz trochę się nie odnajduje. Dalej mamy tanków i sporo z tanków właśnie spełnia ten archetyp, o którym mówiłem, czyli na przykład Cho'Gath dostaje plus pięćdziesiąt damage'u e, za każdy punkt w Q, e, w który włożycie, albo jego E zyskuje bardzo dużo maksymalnych obrażeń z każdym punktem, w który włożycie. Ambessa uwielbia wkładać punkty w Q i tak dalej, i tak dalej. Także nowo dodani leśnicy ogólnie, e, zwłaszcza ci wyżej w tier liście, oni bardzo dobrze się spisują, jeśli o to chodzi. Ornn na przykład, dużo osób myśli o Ornie jako postaci, która potrzebuje ornamentów, late game'u. Nie do końca jest to prawda. Ja uważam, że Ornn przede wszystkim teraz jest draftowany ze względu na swoją R-kę, ze swój e, long range tool, e, trochę burstu na W, no i też podbitkę e, i ogólny taki setup. Ja uważam, że ten heros skaluje się nieźle ze złotem, bo no, ma swoją pasywkę, która daje mu dziesięć procent więcej armora i e, ogólnie resistów i H P, ale co do zasady raczej to jest heros, który ma bardzo silne ulti i, i dużą taką prezencję, jeżeli chodzi o C C. E, Podobnie jest z Malphite'em, który ma w ogóle bardzo niezdrowy i szybki clear. A myślę, że najsilniejsza jest Ambessa i Ambessa, najlepszy leśnik z tych wszystkich, które zostały zbufowane. Pierwsza rzecz, taka bardzo prosta, ale bardzo ważna, bo na pewno dla top lanerów to, co powiem, jest bardzo oczywiste, ale podejrzewam, że leśnicy nie grali nigdy Ambessą i to może być dla nich nowe. Jak gra się Ambessą, bardzo ważne jest zwrócić uwagę, że kiedy Ambessa ma w ogóle dość szybki clear, jak widzicie, on już jest, jest bardzo długo na rzece, trzy trzydzieści jest pierwszy, e, zbiera szybko kraba, Viego się pokazuje, używa chmurki, widać, że on już przechodzi, tutaj mieliśmy lekkie cięcie, ale widać, że Viego raczej idzie na górnego kraba.
Czyli wiesz, że przeciwnik y, zmierza w tego górnego kraba. No i tutaj nie fajnie by było używać W od razu, żeby skrócić dystans, tylko jest fajnie podejść, użycie Q na miniony, w ten sposób e, macie cały czas dostępne Q dwa. Jeżeli wasze Q jeden nie będzie użyte na żaden target, wtedy ono wpada na pełny cooldown. Dlatego fajnie na gankach jest e, używać tego Q przez miniony, one nigdy wam tego nie wydodżują, łatwo będzie złapać rywala. No i wiesz, że Viego tutaj będzie, fajnie jest zatrzymać sobie W jako umiejętność do skirmiszy. No i tutaj łatwy błysk. Ale najważniejszy ten element, kiedy jesteście na gankach, żeby trzymać to Q tak, żeby mieć pewność, że traficie albo rywala, po tym jak traficie ego na przykład i zeslowujecie, albo na przykład użyć Q o miniony, żeby skrócić dystans. To jest tak, no, taki absolutny must have i bardzo dużo obrażeń będzie wam uciekać, kiedy nie będziecie tego robić. To jest taki, no, must, must have. Jeszcze jedną rzecz, ostatnią, którą wam pokażę, e, która jest takim must have'em. Jak tego nie umiecie, to nie grajcie Ambessą. To jest taka rzecz, na którą trzeba wejść na practice toola, zrobić to combo trzy razy i już będziecie umieć, ale bez tego będzie bardzo ciężko. Takie podstawowe combo na Ambessie. R K, Q i e, następnie E lub e, wasze W. Ale bardzo ważne jest, że po tym jak użyjecie R-ki, znaleźć e, po każdej umiejętności, którą Ambessa wykona, to Ambessa ma coś takiego, że może wykonywać odskok w jedną lub odskok w drugą. I, e, I bardzo ważne jest, żeby od razu używać umiejętności Q, zwłaszcza dla początkujących leśników. I to miejcie na uwadze, żeby często użyć Q albo E na, na rywala i wtedy macie gotowca i w ten sposób też wasza postać przypadkowo nie odskoczy. Także po R C od razu używacie Q, potem jakimś E poprawiacie i dopiero autoataki. Tutaj macie przykład bardzo zaawansowanego combo i nie polecam go na początek, ale pokazuję jako ciekawostkę, jak ktoś chce się tego uczyć, to droga wolna, ale uważam, że na początek to jest za trudne. Na początku to, co powiedziałem, jest najprostsze. Tutaj przyjrzyjcie się, że Ambessa ma taką umiejętność, ma, jej pasywka działa tak, że jeżeli chwilę przytrzymacie w miejscu e, siebie, czyli użyjecie eski, to wtedy wasza postać stanie w miejscu, nie wykona dasha i możecie wykonać autoatak. Tutaj e, gracz to robi, zmieścił jeden autoatak i dopiero wykonał swoje combo. Także takie podstawowe combo, które ja polecam, jest użyć R-ki plus Q plus E i autoataki. I najlepiej skupić się na tym, żeby oba cięcia z E zadały obrażenia. To jest takie podstawowe combo, które fajnie by było, żebyście umieli, żebyście nie wykonywali dasha po tej R C, bo rywal od was odskoczy, wyfleszuje i wam ucieknie. Szkoda by było to stracić. A tutaj combo takie bardzo zaawansowane, to jak klikniecie R K, trzeba na chwilę przytrzymać S i wyczuć timing, jak długo musicie stać w miejscu, zmieścić autoatak i dopiero potem używacie Q. No i oczywiście dalej E i tak dalej. Także no tutaj to jest takie bardziej zaawansowane i jak ktoś jest e, freakiem i chce się nauczyć takich kombosów od razu, to spoko, ale uważam, że dużo łatwiej to startowe combo. Przejdźmy do mida. Na midzie wydarzyło się kilka rzeczy, niewiele bardzo ważnych, ale wypada odnotować. Po pierwsze, Hwei, który dostał mega nerfy, nie wiem, o co chodzi. Riot Games uznał, że na Worldsach nim nie grali, to w ogóle nie będzie e, Hweia albo coś takiego, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czemu Hwei tak oberwał, ale oberwał bardzo mocno. Jego główny skill, który polegał na wave clearze, dostał mega suplexa. Nie rozumiem, czemu Riot tak zrobiło, ale no ogólnie jak ktoś grał Hweiem, no to przestańcie grać Hweiem, szukajcie innego control maga. Uważam, że jest teraz bardzo, bardzo słaby. Myślę, że to jest poziom Orianny, że będzie prawdopodobnie grywalne na competitive, ale no raczej rozglądałbym się, nie wiem, za Syndrą. Myślę, że Syndra jest teraz bardziej stable, albo Mel. Mel, o której za chwilę będę mówił, no mega wygrany tego patcha. Kolejne zmiany e, przyjemne dostała Ahri. Ahri, która melduje się w A-tierze. Riot ją jakiś czas temu nerfił, potem znowu ją wzmocnił i aktualnie funkcjonuje bardzo fajnie. Teraz wzmocni obrażenia z W, jest gitem po prostu Ahri. E, ten build znowu z Malignancem, taki standard. Nie szukajcie tych Rod of Ages, nie, nie kombinujcie. Malignance i potem e, w różne rzeczy można odejść ewentualnie Horizon Focus, w Lich Bane'a widziałem, że ludzie czasami kombinowali, także to są jakby opcje na Ahri, które tam można rozważyć jako taka utility e, wariancja. No i Vlad, który dostał lekkuchne osłabienia, głównie na armor, ten jego early game będzie troszeczkę gorszy, także z A do B tieru spada. I największy wygrany tego patcha bezkonkurencyjnie jest Mel. Mel ogólnie, e, Mel dostaje nerfy na swoje E, które i tak będziecie teraz cały czas maksować, ale coś, co sprawdziłem, to pasyw aktualnie ma pięć procent przelicznika, a Mel startowała, czyli na, na każdym autoataku macie pięć procent A P ratio przelicznika. Sprawdziłem to i aktualnie przelicznik, e, przelicznik Mel, jak ona wychodziła, czy jak ten heros wychodził, był jeden procent. On dostał casualowe pięćset procent buffa na przeliczniku na, na pasywce i jeden, i jakby między pięć a jeden nie brzmi to imponująco, ale pamiętajcie, że to przy każdej umiejętności ta pasywka się nastakowuje, to ogólnie jest dość duża liczba, plus jej e, skalowanie flat damage'u wzrosło z dwudziestu na pięćdziesiąt na, w late game'ie. Jakby ten heros miał bardzo duży problem, że nie zadawał obrażeń w late game'ie i teraz jeżeli jesteście w stanie wkładać autosy z pasywki, to nagle ten heros zadaje dużo obrażeń. Mel teraz jest super broken i grajcie na, na midzie i na bocie. Ten heros jest bardzo silny. Na midzie i na bocie. Ba bardzo, bardzo silny. E, nie jestem pewny, czy będzie aż w S tierze, ale no bardzo, bardzo silna. Pokażę wam jeden element, jak się gra Mel, na co warto zwracać uwagę. Mm, Po pierwsze, e, bardzo ważny element, kiedy gracie Mel, e, to żeby używać Q, jako, żeby e, face checkować wszystkie krzaki, to Q ma mega niski C D, zobaczcie, trzy sekundy, wszystkie krzaki zawsze można sprawdzić. Tutaj widać przeciwnika, bardzo łatwe E. No i tutaj e, przyjrzyjcie się, że e, kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, E jest trafione, zadane są obrażenia w rywala, pasywka jest włożona, zobaczcie, że te obrażenia są serio bardzo duże, to są dwa itemy, a leci one shot. I taka drobna rzecz, nie wiem, czy wszyscy to kojarzą, ale jeżeli traficie swojego rywala, to ma nad sobą taki, no, taką gwiazdkę, taki mark na tym bazowym skinie. I kiedy ten mark się zmieni kolorem, na taki bardziej czerwony, wypukły, o, to wtedy wiecie, że macie threshold na rywalu, że z erki go zabijacie jak coś. To jest e, taka informacja, którą fajnie jest mieć gdzieś z tyłu głowy. No oczywiście, jeżeli Lee Sin miałby tutaj W, albo nie wiem, wykonano by to combo na Varusie, które ma barierę, no to to nie jest wzięte pod uwagę, ale tak poza tym, no to wiecie, że macie finishera wtedy na gościu. Także używajcie Q jako e, elementu do sprawdzania. Bardzo ważne jest też wkładanie tych obrażeń z pasywki, bo no właśnie, tutaj pasywka dwa razy włożona i no gość praktycznie dostał one shota e, i tutaj kolejny raz, także te, ta pasywka jest teraz mega ważna, żeby ją wkładać, żeby szukać tego okienka na wkładanie tej pasywki. Dalej przechodzimy do bota na bocie. Na bocie kilka rzeczy.
Po pierwsze, myślę, że na bocie mamy pierwszą zmianę. Yy, wypada odtrąbić wielki sukces. Jinx spadła ze S tieru, wreszcie nie jest aż tak silna. Yy, sukces. Miło, miło mi to widzieć, bo no, Jinx bardzo, bardzo silna od dłuższego czasu i myślę, że wreszcie to się wydarzyło. Nowość, czyli Mel, która została dodana. Uważam, że Mel jest strasznie silna na dolnej alejce. Jak ktoś szuka e, prostej postaci na dolnej alejce, żeby wygrywać, to Mel jest teraz absolutnie obrzydliwa. I maksujcie pierwsze E. Wiem, że dużo graczy w Korei tego jeszcze nie robi, ale uważam, że pierwszy max E jest dużo lepszy. E, nie będę już dużo więcej mówił o tej Mel, bo było o niej dużo na midzie, ale tak zwracam uwagę, że jak ktoś szuka A P postaci, nie lubi Ziggsa, to grajcie Mel. Dalej, zmiany, które się wydarzyły. Jhin jest bardzo silny. Zastanawiam się, czy w ogóle nie wyląduje w S-tierze, ale e, póki co na samej górze A-tieru, ale bardzo, bardzo silny jest w momencie Jhin. Dostał fajne buffy na swój flat obrażenia, na przeliczniki z movement speedem. No ogólnie bardzo silna postać, jak ktoś teraz e, chce się zajmować. M F K, o niej za chwilę będę więcej mówił, myślę, że jest teraz e, najsilniejsza i to samo e, Tristana. To są takie dwie postacie, które teraz są najsilniejsze, myślę, na tej aktualizacji. E, Kilka nerfów, e, nerfy dla Ashki, wreszcie jej midgame jest troszeczkę słabszy, bo attack speed na Q spadł, także tutaj wreszcie Ashka troszeczkę niżej i e, fajnie. Kai'Sa dostaje lekkie nerfy, ale dalej utrzymuje się w miejscu, w którym jest. Jinx i e, Zeri i Xayah dostały e, buffy, ale myślę, że dalej są to B-tierowe postacie, zwłaszcza że obie postacie są bardzo sytuacyjne i wymagają dobrych warunków i wtedy będą dość silne. Myślę, że tych warunków póki co nie dostają. No i ostatni, największy przegrany to jest Caitlyn. Nie wiem, chyba Riot Games oglądało bardzo dużo Worldsów. Myślę, że na solo queue Caitlyn bardzo długo już nie była problemem. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czemu dostała tak duży nerf, ale dostała ogromny nerf na swojego headshota, na pasywkę. E, przelicznik z e, Total A D na trzynastym poziomie został zabrany o dwadzieścia procent Total A D, to jest bardzo dużo, także Caitlyn w C-tierze bardzo, bardzo nisko. Ogólnie nie grajcie Caitlyn. Po pierwsze, czemu M F K jest silna? Po pierwsze, dostała bardzo fajne buffy na R-kę e, z przelicznikiem z Total A D. I to jest fajne, to każdy raczej o tym wie. Ale uważam, że jeszcze jeden element, dlaczego M F K jest silna, o którym nikt nie mówi, a jest mega ważny, to e, runy, które teraz są na niej dobre i uważam, że taki wariant Lethality teraz jest naprawdę grywalny. E, I myślę, że dużo graczy jeszcze przespało ten build i możecie szybko wskoczyć na ten hype train. Po pierwsze, First Strike'a grajcie i drugie drzewko, bardzo ważne, żeby grać Cashback, który dostał jakiś czas temu buffy i jest naprawdę legit, jest bardzo dobry. E, Po drugim itemie już tak naprawdę outskaluje to, te złoto, które byście dostali z butów, e, a bardzo szybko składa się te itemy na M F C, także cashback jest bardzo silny. Tutaj nawet zamiast ciastek, na które zdecydował się gracz, jeżeli nie musicie grać ciastek, a myślę, że w tej grze nawet nie były potrzebne, grajcie triple tonika, czyli um, no to te miksturki po prostu, które da wam dodatkowy spell, ale przede wszystkim dwie miksturki pierwsze, które wypijecie na szóstym i na bodaj trzecim levelu, dają, dam, dają wam dziewięćdziesiąt golda, czyli z cashbacka drukujecie złoto, z first strike'a drukujecie złoto i z triple tonika tutaj byście drukowali złoto. I jesteście w stanie często na poziomie pierwszego, drugiego itemu mieć pięćset złota ekstra. Startujecie gierkę z dwoma killami, wchodząc w midgame często. Także to jest bardzo silne. No i oczywiście Jack of all Trades e, i E, No i tutaj A D w drugim drzewku. Ja nie polecam tej, tego mana flowa. Ten mana flow jest niepotrzebny jak coś. Grajcie po prostu Gathering Storm i Absolute Focus, żeby mieć jak najwięcej A D. I jedna rzecz, jak gracie Lethality M F-ką, jesteście bardzo zobowiązani dookoła, do, żeby grać dookoła bardzo krótkich trade'ów, autoataku i R-ki. Bardzo ważna jest R-ka, żeby trzymać tą R-kę, jesteście często botem do R-kowania. Także jeżeli czujecie, że może być ciężko wam się rozstawić, ta gra jest dość trudna, że grać Lethality M F-ką, jak widzicie, że enemy ma dużo C C-ków, jak R K Ambessy, R K Vi i tak dalej, może być ciężko. No jak się okazuje, że moim zdaniem ten build jest na tyle silny, że nawet w takiej grze możecie go zagrać, jak się okazuje. Ale e, miejcie to na uwadze, żeby, żeby R, jak gracie M F-ką, żeby szukać tych dobrych kątów na R-kę, no i używać tej R-ki wtedy, kiedy przeciwnicy nie mają sposobu, by wam przerwać. Nie tylko myślcie o tym, żeby używać follow-upu, czyli na przykład, nie wiem, stun e, Annie, to nie może być moment, że odpalacie R-kę, musicie zaczekać, bo jest na przykład R K Ambessy, która była teraz użyta. I druga rzecz, zobaczcie, że tu będzie R K Vi i jak jest użyta R K Vi, od razu leci R K od M F-ki. Bardzo ważne, żeby używać tej R-ki i czekać na rywala i grać bardzo dużo krótkich combo. Jak wiecie już, że rywal jest bezbronny, no to wchodzić do przodu i po prostu czyścić ludzi. To jest bardzo, bardzo ważne. I dużo złota printujcie, naprawdę. Ten zestaw run jest bardzo silny. Tylko zamiast tutaj ciasteczek grajcie e, triple tonika i tutaj zamiast tej many, mana jest niepotrzebna, Gathering Storma. Dużo darmowego A D, dużo złota. Support się aż tak nie zmienił. E, jedna rzecz, na którą e, zwróciłbym uwagę, o której się nie mówi, a jest taka jedna niezapisana zmiana. Ja wam ją pokażę, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Jack of all Trades, jako runa, ma jedną ciekawą zmianę. Otóż ona jest taka, no właśnie, nieudokumentowana. Otóż Gold Generation e, daje e, kolejną statystykę do Jack of all Trades. Za tym idzie, jak wejdziecie w World Atlas, to zobaczycie, że on ma cztery statystyki. Czyli jak gracie Jack of all Trades, zaczynacie grę z czterema stackami Jack of all Trades i bardzo łatwo wam zdobyć ten piąty stack. I potencjalnie na kilku enchanterach to może być fajne, żeby kupić Glowing Mote'a i mieć od razu e, aktywowanego, e, aktywowanego Jack of all Trades, ten pierwszy stack. Taka ciekawostka. Także tutaj niektórzy enchanterzy mogą być ciekawi. Myślę, że to jest coś, co warto zeksplorować i pobawić się tym i popróbować. E, kilka rzeczy, które się wydarzyło. E, jakiś czas temu Hail of Blades buff i myślę, że kilka herosów już na to zwracają uwagę. Poppy na przykład umieściłem w, e, w A-tierze, e, Pyke to na pewno herosy, które są szczęśliwe. Dodatkowo Swain znalazł się w C-tierze, Riot teraz go zbuffował. Mana koszty mu troszeczkę ułatwił, a tak poza tym raczej nie będzie wybitny, raczej C-tierowa postać. Poppy można grać dużo wariantów, można grać ten wariant z Hail of Blades, który teraz pokażę, w którym grać troszeczkę bardziej agresywnie i będzie szukali często po prostu zabijania ludzi, będzie pewnie jakiegoś Dead Man's Plate'a, może nawet Lethality itemy, ale można grać normalną taką supportową Poppy, jeżeli czujecie, że to nie jest na to gra, bo na przykład nie jesteście w stanie nikogo one-shotować, przeciwnicy są dość tanki i chcecie być dość tankowni, możecie wtedy grać normalnie Redemption, Dead Man's Plate'a na rushu, grać książkę, e, Aftershocka, żeby być trochę bardziej tankownym, także jest kilka opcji, żeby grać tą Poppy, nie ma jedynego wybranego, jak coś.
To jest warto odnotowa- to jest warte do odnotowania. A skupmy się na przykładzie, co Poppy tutaj zrobi i na co fajnie zwracać uwagę, jak się Poppy gra. Zobaczcie, jest czwarty wave. E, drużyna, e, obie drużyny mają podobną ilość minionów. Fajnie jest pamiętać, że po zgarnięciu melee minionów i kanona ma się trójkę, dla jednej i dla drugiej strony. Nikt tutaj nie misował expa, czyli tutaj ten, kto weźmie kanona, ma trójkę, czerwoni mają trójkę, niebiescy jeszcze trójki nie mają. I zobaczcie, Smolder klika do tyłu świadomie, a Poppy mimo tego, że ma pół H P, nie ma żadnej potki, klika do przodu, tylko dlatego, żeby ze staka zdobyć trójkę. To raczej jest dość standardowe i to nie jest za specjalnie specyficzne dla Poppy, ale przyjrzyjcie się, po pierwsze, to może być takie nieoczywiste, wiele osób, które gra melee supportem, myśli, że musi tankować tutaj, musi bronić przed tym Smolderem. Nieprawda, nie musicie bronić, wasz Smolder ma ciastka, potkę i ma barierę. Smolder jest w tym momencie dużo bardziej tankowny niż Poppy. E, smutna rzeczywistość, ale tak to teraz wygląda. Także miejcie to na uwadze, że czasem warto pozwolić waszemu A D carry trochę przytankować. Zdobywacie dla niego trzeci level i teraz przyjrzyjcie się, jak fajnie Poppy będzie tutaj zonować. Po pierwsze odpala W, Kreu, trochę ta e, Kajsa musi klikać do tyłu, no tutaj jeszcze jest przeciwny leśnik, ale e, na początku odpycha trochę przeciwnego carry, przez to, że pozycjonuje się wysoko, a teraz przechodzi na Pyke'a i go e, i piluje swoje, waszego strzelca. Także fajny przykład właśnie, kiedy zagrasz trochę chciwie, czyli wystawisz trochę swojego strzelca, pozwólsz, pozwolisz mu tankować, to na początku, a co po drugie obrócić się na przeciwnego supporta, jak ten wchodzi i po prostu go przyszpilić do ściany. Nie zawsze warto iść na przeciwnego carry. Jestem w stanie sobie wyobrazić graczy na niższych dywizjach, by próbowali tutaj wejść, wbić e, Kajsę w ścianę, a tu dużo lepiej jest przy, przyszpilić Pyke'a i pilnować, żeby ten już nic nie zrobił w tej sytuacji.